W mojej współpracy z marką Vagheggi i w zabiegach, które stosuję w gabinecie kosmetycznym, marka Vagheggi daje mi możliwości połączenia idealnie ze sobą wszystkich aspektów, które chcę użyć w zabiegu. Są to kosmetyki o roślinnych składach, które kompatybilnie działają w naszej skórze. W liniach Primissima, w których mamy zastosowanie kwasów w zabiegach kosmetycznych, Vagheggi idealnie połączyło siedem składników kwasów, między innymi kwasu jabłkowego i kwasu cytrynowego, które ślicznie przebudowują skórę w warstwach naskórkowych. Są polecane do wszystkich rodzajów skór, nawet bardzo młodych, gdzie chcemy rozpocząć przygodę ze złuszczaniem skóry. Marka Vagheggi poza pielęgnacją gabinetową daje możliwości opieki nad pacjentem w warunkach domowych. Preparaty zaproponowane przez kosmetologa można zakupić w klinikach, w których pracuje się na tych preparatach i zaopiekować się nimi pacjentem tak, jak jego skóra na to zasługuje.